Cześć, witam was nrgeek z takiego eksperymentalnego vlogu, a, eksperymentalnego vlogu, eksperymentalnego filmu, który mam nadzieję, że będzie w pewien sposób mm, początkiem tego całego vloga, mojego daily vloga i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj mam dzień wolny. Ups. Z angielskiego tak zwany slow day. <laughs> No i niestety dzień wolny to oczywiście Mariola mnie obarczyła masą, masą różnych rzeczy do roboty. E, zwłaszcza, że weekend prawdopodobnie Mariola wyjedzie sobie na działkę. Jak widzicie, z tyłu mam e, już zamontowany e, fotelik, ponieważ pewnie będzie z siostrą i z jej synem e, będziemy jechać. Tak czy tak, e, dzień wolny to dla mnie, to nie jest dla mnie dzień wolny, że mogę sobie zrobić co chcę. No nie, Mariola dała mi tutaj listę zadań i pierwsze co, to muszę śmigać do miejsca rozpaczy. To jest takie miejsce, do którego nienawidzę jeździć z całego serca. Jest to Ikea. Tak jest, muszę jechać niestety do Ikei. I jakoś mnie to martwi. Ikea jest dla mnie miejscem po prostu, jak kiedyś umrę i pójdę do piekła, no to na pewno właśnie będę pracował w Ikei. No, także to tyle. No i powoli dojeżdżamy. <clears throat> Ikea w Łodzi mieści się w centrum handlowym Polski, Port Łódź, największym centrum handlowym, bo musicie wiedzieć, że w Łodzi wszystkie centra handlowe są największe. No do momentu, aż nie wybudują kolejnego największego, więc u nas są centra największe. I najlepsze jest to, że im większe centrum handlowe, tym bardziej widać tą całą biedę w tej Łodzi, ponieważ nikt tam nie chodzi. Na przykład Sukcesja, największe centrum handlowe, porobili, słuchajcie, aleje szerokie na pół kilometra, a tam nikogo nie ma. Co prawda jest dopiero dziewiąta trzydzieści osiem w piątek, więc powiedzmy sobie szczerze, w żadnym centrum handlowym nie byłoby za dużo ludzi. Ale czy to by była sobota, wieczór, czy niedziela, jeżeli nie jest to manufaktura, to każde centrum handlowe świeci pustkami w Łodzi. E, także, no cóż, <laughs> taki mamy klimat, nie?
Za chwilę powinniśmy dojechać. I tutaj pokażę Wam niespodziankę. Już powiem Wam na wstępie, bo wiele osób się pytało, jakim ja samochodem jeżdżę. Więc żeby w pewien sposób zaspokoić Waszą ciekawość, bo to nie jest tak, że youtubery jeżdżą jakimiś rzęchami. Ja na przykład jeżdżę wypasioną furą, ale to zaraz ją zobaczycie. To jest, to nie każdy sobie może pozwolić na to. To jest, to jest tak zwany samuraj szos. Zaraz wtedy jak wysiądziemy, to Wam powiem dlaczego. Także yy, nareszcie będziecie mogli zobaczyć, jakim fur, jaką furą się przemieszczam. To nie są tanie rzeczy, to nie są tanie rzeczy. To jest bardzo droga fura. Ekskluzywna, wypasiona. Także za chwilę będziecie mogli to zobaczyć. Okej, jesteśmy na miejscu. Stanąłem trochę tak na uboczu, bo nie będę stawał z plebsem. Nie chcę, żeby moja fura jakoś się odznaczała. Chciałbym, żeby ją było widać od dawna, od z dala. Jesteśmy właśnie teraz, wow, jesteśmy teraz właśnie w porcie Łódź. No i dobra, obiecałem wam, że pokażę wam moją niesamowitą furę, więc pokażę, oto i ona. Nazywają ten samochód Samurajem Szos, dlatego że samuraji już nie ma. I Space Starów w sumie też już nie ma. No dobra, idziemy do tej Ikei, zobaczymy, czy uda mi się kupić to, po co przyszedłem. Tradycyjnie będąc w Ikei zatrzymałem się na żarciu. Eee, jakoś nigdy nie mogę się powstrzymać. Dzisiaj mam takie coś i ciastko. Eee, ogólnie żarcie w Ikei jest dosyć dobre i ono jest dosyć tanie, dlatego zauważyłem, że wielu ludzi przychodzi tutaj tylko po to, żeby właśnie zjeść sobie dobre śniadanie, ewentualnie dobry obiad. Natomiast y, ja jestem tutaj tak rzadko, że y, nie mogę sobie odmówić y, zakupienia jakiegoś żarcia. Naleśnik, tradycyjne śniadanie Polaka, czyli naleśnik z serem, dwa kawałki boczku i biała kiełbacha, a na deser oczywiście czekoladowe ciastko. No i jak mówiłem, jest już godzina dziesiąta, dlatego pokażę Wam tutaj, jak wygląda e, najbardziej e, za e, no, najbardziej tutaj miejsce w, w porcie Łódź, gdzie jest najwięcej ludzi. To zobaczcie sobie.
Ktoś zostawił gazetę, mm, Dziennik Łódzki. Chciałem wam pokazać, o czym, o czym w Łodzi możemy ciekawego poczytać. Na przykład fajny artykuł, czym pachnie w autobusie. Jest to bardzo ważna rzecz, bo myślę, że wielu osób interesuje, czym pachnie w autobusie. E, także jest to bardzo, bardzo ważne. I tutaj mamy bezpłatne studia dla osób trzydzieści pięć plus mają wzięcie. I mamy tutaj teraz pytanie, zgadnijcie, czy to jest kobieta, czy facet? Tak pomyślcie sobie w myślach, czy to jest facet, czy kobieta. Oczywiście jest to kobieta. Nigdy bym nie pomyślał. Wygląda jak brzydki facet. Parę słów uzupełniających na temat mojego parowozu. E, mój Space Star ma już szesnaście lat. Tutaj został rąbnięty przez kogoś, kto zbiegł z miejsca wypadku i go poszukują teraz listem gończym w całym, na całym świecie, Interpolu. A tutaj z kolei Marioli wjechał jakiś baran tirem. Także tak to wygląda. Nie powiedziałem jeszcze, jaka to jest marka, to jest Mitsubishi Space Star. Super auto dla zamożnych. Postanowiłem się przespacerować trochę po porcie Łódź, wydać ten ciężki hajs z YouTube'a może na coś, może sobie coś kupię. Chociaż prawdopodobnie pójdę do Saturna i będę tylko oglądał i stresował sprzedających, że coś kupię. Taki jestem zgred, niestety. Pitbull. Niestety nie ma mnie w obsadzie, muszę ich pozwać na milion dolarów. Tu widzę dobrą, tu widzę, tutaj jest dobry grunt na zasianie krapowego ziarna. E, symulator farmy, symulator misji ratunkowych. To wszystko symulatory, to, to nie jest zestaw farmera za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest coś, to jest coś, co jest dla mnie po prostu niezbędne. No, jesteśmy w samochodzie, w którym jest aktualnie miliard stopni, bo jak debil zostawiłem go na pełnym słońcu. Ale zaletą tych samochodów, tych najdroższych, takich jak jeżdżą właśnie ja i inni youtuberzy, znaczy nie wiem, czy inni youtuberzy jeżdżą, może mają trochę gorsze, podejrzewam, że mają trochę gorsze, jest to, że posiada on w swoim wyposażeniu tak zwaną klimatyzację. Jednakże jest tu pewien haczyk. Klimatyzacja powoduje to, że bardzo słabo ciągnie na dwójce, więc może być tak, że po prostu w którymś momencie samochód się zatrzyma, ale klimatyzacja będzie działała. Innym ciekawym elementem w tym samochodzie to jest, nie wiem do końca, teraz nie wiem jak stąd wyjechać, kurna. Nie wiem, czy to jest do końca o, wbudowana ta funkcja, podejrzewam, że tak. Jest inny ciekawy element. Otóż polega to na tym, że znaczy teraz już to naprawione. Czy nie wiem, czy naprawione, czy tak naprawdę się zepsuło do końca, ponieważ w tym samochodzie zdarzały się takie sytuacje, że jedziesz sobie na przykład autostradą sto czterdzieści i nagle wyłączają się wszystkie systemy, ale to absolutnie wszystkie. Gaśnie silnik, jedziesz tak zwanym lotem tnąco-koszącym. Automatycznie się oczywiście też blokuje kierownica, żebyś nie mógł nią kręcić. Także zdarzyło mi się to parę razy, jest to naprawdę super zabawa. No i nie zakończyłem, bo Mariola zadzwoniła. Także wszystko się w tym samochodzie wtedy wyłącza i to jest taki, to jest takie oszczędzanie. Oszczędzasz paliwo, bo jedziesz wtedy troszkę tak za darmo, tak? No tylko tutaj Japończycy tego do końca nie przemyśleli, ponieważ no, działa to tylko na prostych drogach, bo jak musisz skręcić i zablokuje ci się kierownica, no to wtedy jest nieciekawie, wtedy trzeba po prostu hamować. No i najlepsze jest to, bo to jest też taka funkcja była już wbudowana, że jak to ci się stanie i zgaśnie ten samochód, no to przez najbliższe dwadzieścia minut, dopóki on nie ostygnie, go nie zapalisz. Ale, tak jak mówię, ta funkcja się popsuła, ponieważ dałem samochód do mechanika i on tam to zepsuł mi tą funkcję i teraz już się tak nie dzieje. Od dłuższego czasu przynajmniej się nie działo. Także no coś za coś, tak? Mniej oszczędzam teraz paliwo, ale z drugiej strony no cały system pokładowy się nie wyłącza podczas, podczas jazdy. Bida. Pomyślałem, że skoro i tak już jestem na Retkini, pokażę wam fragment mojej przeszłości. Powinniście w tym momencie odpalić e, track Ci ludzie, te miejsca, ponieważ wiele tutaj z tych elementów, które wam pokażę, właśnie znajdują się w tym tracku. Przede wszystkim e, pokażę wam teraz Saharę, czyli boisko, na którym a, za młodu mnóstwo żeśmy tutaj grali. Ja ogólnie jestem słaby w piłkę, więc zawsze byłem tym, którego wybierali na końcu. W najgorszym wypadku, albo w najlepszym wypadku zawsze stałem na bramce. Więc wiele niestety się tu zmieniło i dużo rzeczy, które mm, dzisiaj wyglądają inaczej niż kiedyś. No, ale zobaczmy. Okej, to co widzicie teraz właśnie aktualnie to jest Sahara. Tak naprawdę e, porośnięta jest zielskiem. Gdy byłem młodszy, e, gdy jeszcze grałem to w piłkę, nie było to w ogóle trawy, a całe boisko było pokryte piachem. Dlatego tak właśnie się to nazywała Sahara.
Mój blok to ten, który widać, ten co stoi bokiem, sto trzydziesty ósmy. Mieszkałem, moi rodzice nadal mieszkają na czwartym piętrze, można sobie policzyć. Blok obok, ten taki długi, tam z kolei mieszkał mój najlepszy przyjaciel Piotr na piętrze szóstym. Niestety nie określę Wam dokładnie, które są jego okna, bo chyba nawet ich nie widać. Także tak to wyglądało. Tutaj za tą górką, której nigdy nie było, a która jest teraz, to się nazywa Dirt Park. Czyli zbudowali coś takie, że można jeździć na rowerze, ale nikt z tego nie korzysta. Jest moja szkoła jedenastka, w której właśnie dyrektorka wycięła kosze w nocy. Kazała wyciąć kosze, ponieważ uznała, że właśnie tam kwitnie handel narkotykami. I zrobiła to po prostu jak największy tchórz i wykasowała to, znaczy wycięła te kosze w nocy, przyjechali i je po prostu wycięli. A tam, gdzie widać ten blok taki obok szkoły, tam jest przedszkole, do którego chodziłem. Także jak widzicie, nie miałem do szkoły pod górkę. Zobaczcie, tu jest mój blok, tu jest przedszkole, tu jest podstawówka. Wszystko się jakby, całe moje dzieciństwo opierało się właściwie na Retkini, na tym tutaj niewielkim kwadracie. No i tak to było. Tak to niestety było wtedy. Dużo się pozmieniało. Tu widzicie jakieś ławki, tych ławek kiedyś nie było, było wiele biedniej. Bramki nawet już są takie konkretniejsze. Kiedyś takich bramek w ogóle nie było. No, tak to wygląda. Także tak to wygląda. Całkiem nieźle. Muszę przyznać, że Retkinia się bardzo zmieniła, bardzo się rozbudowała, dodano mnóstwo rzeczy, których wcześniej nie było. Mamy coś takiego, nawet postaram się tam pójść, to się nazywa Solanka. Nie wiem dokładnie, jak to działa, <clears throat> bo tego jeszcze nie widziałem. Nie byłem tam jeszcze nigdy, ale to jest takie jakieś, słuchajcie, stoi coś takiego zadaszonego, gdzie spływa potem woda z solą i można tam się nawdychać jodu i tak dalej. Zaraz pójdziemy zobaczyć, jak to wygląda i, i zobaczymy. Ogólnie Retkinia, tak jak mówiłem już kiedyś, bardzo przypomina warszawski Ursynów. To jest osiedle z dużych płyt, bloków z dużych płyt. Jest bardzo tu zielono, jest to chyba jedno z najbardziej zielonych osiedli w Łodzi. Zwłaszcza, że jest tutaj też niedaleko i ogród botaniczny, i zoo, i zdrowie, także naprawdę tu jest cisza i spokój. Jak widzicie, siedzę tutaj, nie jeżdżą samochody, tiry, jest naprawdę niesamowita cisza. No, dobra, to spróbujmy zobaczyć teraz tą całą solankę, bo sam jestem ciekawy, jak to, jak to działa. Dobra, słuchajcie, dotarliśmy do tej całej solanki. Tak to wygląda, jakieś takie chwasty, z których spływa woda. Jak widzicie. No i tu się po prostu to wdycha. Całkiem chyba przyjemna koncepcja dla e, mieszkańców osiedla. Jednak, no ja, znaczy rozumiem, na czym to polega, jednak nie wiem, czy akurat pośrodku osiedla coś takiego, nie wiem, może nie mieli co z pieniędzmi robić, nie wiadomo. Jeszcze raz y, pokażę Wam, gdzie a, mieszkałem, czyli mój blok i czwarte piętro to jest ten, a, ten balkon najbardziej z lewej strony. Raz, dwa, trzy, cztery. No, to tam. No, natomiast y, tutaj mamy tą całą, y, całą solankę. Tak to wygląda. A tutaj ten osławiony Dirt Park, po którym nikt nie jeździ. E, jeszcze mamy jakieś takie boisko, którego wcześniej nie było, takie mniejsze. Moja szkoła jedenastka, podobno jest tam jedna z najlepszych, e, jedna z najlepszych siłowni e, w Łodzi. Nie wiem. No, mniej więcej tak to wygląda. Ursynów, łódzki Ursynów. To, czego jeszcze Wam nie pokazałem, to to, że za całą tą solanką jest jeszcze taka siłownia na zewnątrz. Nie wiem, czy tam widać. Są jakieś rowerki, można się poćwiczyć. Tego też nigdy nie było. E, także sporo się zmieniło przez ostatnie lata. No dobra, idę w takim razie do rodziców na jakiś obiadek i kawkę. Może tam coś jeszcze chapnę z lodówy. <laughs> Jedziemy windą, jak widzicie, winda wypas, full wypas, zobaczcie, jakie ładne kolorki niebieskie, cuda nie widy. Nawet nie pomazana tak bardzo, przynajmniej, no, jak powinna być. <laughs> Czasami się mnie pytacie, skąd ja przynoszę te wszystkie różne badziewia, które posiadam, jakieś czasopisma i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, moi rodzice mają takie pomieszczenie gospodarcze i właśnie tutaj są wszystkie moje stare zabawki, jakieś komiksy, czasopisma komputerowe. To jest cała masa, słuchajcie, tych czasopism, tego całego badziewia. O, proszę. Oryginalna instrukcja do Magix Music Maker pięć. Na tym na początku robiliśmy bity z Arkiem. Także tu jest cała masa różnych wspaniałości. Zobaczcie, tutaj jest C D actiony. Nawet chyba tu jest, słuchajcie, zeszyt z moimi starymi tekstami, o ile się pamiętam. Nie, ale znalazłem fantastyczną rzecz, słuchajcie. Nie wiem, czy wiecie, kiedyś była takie, taka gazeta, która się nazywała Skandale. I tutaj mam jakieś wycinki gazet z tych skandali. To były totalne bzdury, to były po prostu takie bzdury w tej gazecie. Typu chłopiec zamknięty w lodówce zjada własną nogę. Zobaczcie. Inwazja czy pomoc z kosmosu. Ja nie mogę, muszę kiedyś o tym vloga zrobić. Najgorsza babcia świata. Fajnie, że to jeszcze jest. To było po prostu... Clayton Engelfold urodził córkę, no nie wierzę. Staruszka bierze odwet. My to żeśmy czytali w podstawówce, bo to były takie po prostu bzdury. Zobaczcie. Chrabąszcze pożerają wieśniaków z Peru. I po prostu czytasz to i nie wierzysz, nie? Szympans z ludzkim mózgiem.
<laughs> Największe uszy na świecie. <laughs> Kiedyś piękne kopyto, to chyba o majorze. <laughs> Geniusz matematyczny, bronił córki przed zmorami. Fantastyczne rzeczy. Muszę kiedyś o tym zrobić vloga, bo ogólnie Skandale to była niesamowita gazeta. Znalazłem jeszcze coś ciekawego, słuchajcie. Tu jest gra planszowa Batman. Ja postaram się ją wyjąć, bo w środku w tej grze mogą być naprawdę niezłe rzeczy. Mam nadzieję, że one jeszcze są, że moi rodzice tego nie odkryli i one nadal są w środku, słuchajcie. To będzie, to będzie mega po prostu odkrycie, także stay tuned. Udało mi się tą grę wyciągnąć. Muszę ją kiedyś sprzedać, bo ona jest chyba jest nawet sporo warta. Ona jest cały czas kompletna. Słuchajcie, co my tu mamy? Co my tu mamy? Jakieś naklejki z Marvelem. Listy z T M Semic. Wow. Fantastycznie. Jakieś plakaty, ale pod plakatami... Tara! <laughs> Nie wierzę, zobaczcie, kecy. Prawdopodobnie będę musiał to ocenzurować. <laughs> Jeszcze moje stare gazetki. Wow, super. Nie myślałem, że to jeszcze tu jest. Muszę kiedyś tą grę przetransportować do domu i może ją sprzedam jeszcze całkiem, za całkiem niezłe pieniądze. <laughs> Nie spodziewałem się. Tego się nikt nie spodziewał. Znalazłem jeszcze inne relikty przeszłości. Zobaczcie, tu mam na przykład książeczki od Secret Service'u, gdy był wydawany w wersji C D. Znalazłem książki, którymi się zaczytywałem. To jest właśnie coś jak Skandale, Księga Tajemnic, Księga Skarbów, Księga Tajemnic dwa oraz Księga Rzeczy Wyklętych. Trzeba o tym kiedyś zrobić też materiał. Jeszcze mamy Księgę Rzeczy Dziwnych. Jakaś książka, gry komputerowe od A do Z. Łukasz Gołębiowski. O, katalog He-Mana, tym to się jarałem z figurkami, to było świetne. Zobaczcie, jeszcze mam taką gry firmy Sierra Online i opisy gier Sierry. To jest dobre, to jest dobre właśnie siedlisko różnych materiałów na vloga. Może kiedyś. Tutaj za tą tajemniczą kotarą jest kolejne mnóstwo fajnych rzeczy. Słuchajcie, co ja tutaj znalazłem. Naprawdę masakra. Moje stare e, resoraki tutaj są. A pudełko od mojego joysticka. Quickshot Warrior. Ciekawe, czy on jeszcze gdzieś jest. Może jest. Jakieś puzzle. To jest, słuchajcie, fajna rzecz. To jest pudełko z premiery Batmana w dziewięćdziesiątym roku czy w dziewięćdziesiątym pierwszym. Oryginalny garaż Matchboxa z resorakami tam jakimiś moimi starymi. Także mnóstwo fajnych. To jest cała masa, słuchajcie, rzeczy do zrobienia vloga. Tu jeszcze mam paczkę, nie wiem, czy to widać, żołnierzy.
E, niemieckich chyba. Nie wiem. Moja stara, wow, moja stara, słuchajcie, rakietka do ping-ponga. Zawsze byłem wielkim fanem e, pingla. Także też dbałem o to, żeby mieć jakąś fajną pale-, paletkę, proszę bardzo. Grało się. Grało się. E, no mnóstwo rzeczy tu jest, słuchajcie, z których jeszcze będę mógł nie jednego vloga zrobić ciekawego e, z przeszłości. Jednakże ja szukam czegoś innego, niestety nie widzę tego chyba. Wow, kaseta Guru Josha. Człowieku. Infinity. Jedna z moich ulubionych kaset. Wow. Relikt przeszłości. Powinienem to wszystko posprzedawać za miliony dolarów. Niestety to, czego szukam, nie ma. Moje stare płyty. Natomiast pudło po skanerze. Niestety nie ma tego, co najbardziej potrzebuję. No. Tutaj są, słuchajcie, tutaj są moje wszystkie płyty z filmami, bo ja je sprezentowałem moim rodzicom. Tego jest tysiące płyt. To nawet nie jest połowa tego w kopertach <laughs> z filmami. Tutaj znalazłem jakiś konwerter do PlayStation jeden. Nie wiem, co to w ogóle miało być. Natomiast nie mogę znaleźć tego, co najbardziej potrzebuję. Stare resoraki, proszę bardzo. Matchbox. To nie, to, to nie lipa. Matchboxik oryginalny. Kiedyś muszę zrobić o tym jeszcze materiał też. Także mnóstwo rzeczy tu jest jeszcze, o których będzie można zrobić jakiś materiał. Natomiast szukam dalej to, co potrzebuję znaleźć.
Niestety nie udało mi się znaleźć tego, co szukałem, więc tą ładną panoramą z mojego balkonu, z moich balkonu moich rodziców, no żegnam się z wami. Czekam na informację, czy tego typu vlog wam się podobał i czy chcielibyście zobaczyć tego no, więcej. To tyle. Pozdrawiam was NRGeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.